W redakcji po raz kolejny pojawił się samochód, który pewnie wielu nazwałoby typowo miejskim. I owszem, Skoda Kamiq należy do segmentu B.
W wersji Style 1.5 silnik 150 koni mechanicznych. Przyznam, że jest to typowo miejski SUV-ik w bogatym wyposażeniu, może niespecjalnie zliftingowany, jeżeli chodzi o design, wielu zmian nie ma, natomiast myślę, że mocno zaskoczy wyposażeniem, jak i elastycznością. Kiedyś były nowością te lampy podwójne, no teraz niestety jest to już standard. Nie ma jakichś szczególnych udziwnień, nie ma opływowego kształtu, zagięć. Jest takim klasycznym SUV-ikiem, który na mieście i tak samo na trasie naprawdę daje radę. Na pewno w środku wygląda bardzo estetycznie. Te przełamania czerni z wstawkami z takimi srebrnymi, dobra tkanina foteli, podgrzewane fotele, kierownica dwudzielna, 9-calowy ekran.
Możemy sobie zadać pytanie, czy Skoda Kamiq jest praktyczna. Tak, i to pod wieloma względami. Przede wszystkim mimo niewielkich gabarytów auta kabina jest przestronna, zwłaszcza z tyłu.
Klasy B przy wzroście 170 cm w szpilkach jest bardzo dużo miejsca. Przyznam, że jest to naprawdę bardzo przestrzenny samochód. Na tylnych kanapach jest sporo miejsca, szczególnie dla dwóch osób. No, z trzecią osobą to byłoby już trudniej, ale przestrzeń między kolanami a siedzeniami, nawiewy, ładowarki. Duży minus są ładowarki typu C. Tylko i wyłącznie nie ma połączenia USB, tylko typ C.
We wnętrzu znajduje się też sporo użytecznych schowków, kieszeni i uchwytów, co zwiększa komfort podróżowania. Jest też ładowarka indukcyjna, dwa cup holdery, a nawet parasolka. Dobrze, że projektanci zadbali o manualne sterowanie ogrzewaniem. Tych fizycznych pokręteł i przycisków mogłoby być nieco więcej. Niemniej nie ma co narzekać, ponieważ multimedia obsługiwane przez ekran dotykowy są naprawdę nowoczesne. Wszystko działa szybko i płynnie, a przejrzysty interfejs sprawia, że użytkowanie staje się niezwykle intuicyjne.
Wersja Style i tak zawiera niemałą liczbę udogodnień, wśród nich podgrzewane przednie fotele, dwustrefowa automatyczna klimatyzacja, kamera cofania, czujniki parkowania, a także aktywny tempomat. Podsumowując, dla kogo Skoda Kamiq będzie odpowiednim autem? Na pewno dla osób, które mieszkają w mieście, ale od czasu do czasu są zmuszone wyruszać w dłuższą trasę. Czy to samochód rodzinny? Zależy od wymagań. Bagażnik wspomniany ustawny, ale może okazać się za mały.
No, ten bagażnik akurat jest dość mały. O, zaskoczenie. Koło na zmianę zamiast zestawu napraszowczego. No i może tutaj brakuje faktycznie podwójnej podłogi. Może by w ten sposób zwiększyć tę pojemność bagażnika, która ma 400 litrów.
A jak z ceną? Samochód w testowanej wersji Style to koszt około 110 tysięcy złotych plus dodatkowo płatne pakiety, które mogą podnieść kwotę o kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt tysięcy. Kamiq ma kilka wersji, więc może dobrze przyjrzeć się także tym odrobinę tańszym. Jednak jeżeli szukacie czegoś naprawdę jakościowego i komfortowego, to tego czeskiego crossovera w wersji Style śmiało możemy polecić.